Siemiatycze i rondo, skrzyżowanie dróg krajowych 19 i 62. Karol Hołownia, redakcja Farmer. Wcześniej transmitowałem tutaj z Siemiatycz, był początek protestu. Rolnicy wyjechali, teraz już jest właśnie blokada ronda. Na początku było tych ciągników około może 25, tak liczyliśmy. Teraz widać, że jest już ich znacznie, znacznie więcej. Trudno tutaj policzyć, ale myślę, że może 50, a może więcej. Zobaczcie, co się dzieje. Jest przejazd wokół ronda, już pierwsze traktory zawróciły, także jest niezłe zamieszanie, jest duży korek, zakorkowane stoją tiry, stoją samochody osobowe. Jestem w samym centrum wszystkiego, co tutaj się dzieje. Na razie wszystko jedzie, powoli, ale jedzie. Rolnicy mieli tutaj zjechać na parking, ale wygląda na to, że to jest po prostu nawrotka i wyjazd z powrotem do Siemiatycz. Tak wygląda rondo w Siemiatyczach. Skrzyżowanie dróg Białystok-Lublin i Siemiatycze Sokołów Podlaski.
Ogólnopolski protest dzisiaj trwa. Można powiedzieć, że z całą pewnością oczywiście można stwierdzić, że rolnicy dołączyli do protestów ogólnoeuropejskich. Te postulaty to są oczywiście związane z rezygnacją z Zielonego Ładu, z ograniczeniem czy z przerwaniem transportów produktów rolno-spożywczych z Ukrainy. To na razie tyle z Siemiatycz. Pozdrawiam.